Uważam, że Toruń jest miastem gościnnym. Widzę dużo osób, które są z innych kultur i po prostu no dobrze tutaj spędzają czas i nie widzę, żeby miały jakiekolwiek problemy związane z tym, że po prostu wyznają coś innego, są innej orientacji i tak dalej po prostu.
Atmosfera w mieście jest przyjazna dla tych, którzy tu przyjeżdżają.
Nie spotkałam się nigdy z nietolerancją od strony torunian.
W Toruniu? Tak.
No, także nie jest źle w naszym mieście.
Uważam, że tak. Studenci przyjeżdżają tutaj z wielu miast i myślę, że gościnnie są też przywitani.
Wręcz spotykam bardzo dużo ludzi z innych krajów tutaj, innych narodowości, bo mamy bardzo dużo kultur tutaj rozwiniętych według mnie.
O, jak najbardziej. Oczywiście, że tak.
To znaczy, tak, uważam, że jest gościnny.
Trudno mi tak powiedzieć, ale uważam, że tak. No widzę tutaj jednak dosyć często, wie pani, różne wycieczki przede wszystkim i zagraniczne, i polskie, także myślę, że jest przyjaznym miastem.
Głównie ze względu chyba na różnorodność studiów i studentów, tak mi się wydaje najbardziej, jeśli chodzi o młode osoby, które robią największą robotę chyba w tym mieście.
Dużo, dużo gości zagranicznych przyjeżdżają i nie narzekają.
Uważam, że jest gościnny.
A czuje się pani tutaj swobodnie?
Tak, tak. Czuję się swobodnie. Dużo rzeczy jest do oglądania ciekawych w Toruniu.
Wydaje mi się, że Toruń jest otwarty na innych ludzi i kultury.
Bo są miasta, w których inni ludzie, bardziej się różniący od innych, są nietolerowani, a w Toruniu myślę, że nie ma takich przypadków, że ktoś gorzej jest traktowany.
Tak, uważam, że tak, ponieważ często widuję tu osoby spoza Polski na przykład. Często są różne wycieczki, więc jest to odwiedzane często przez inne osoby. No i uprzedzając pytanie, czuję się tu swobodnie.
Mieszkam i studiuję w Toruniu już od kilku lat i według mnie Toruń to jest jedno z najciekawszych miejsc w całej Polsce. Jest tutaj wiele atrakcji, wiele miejsc, w których można spotkać się ze znajomymi, poznać nową kulturę. Warto tutaj być.